Siemanko wam wszystkim widzowie, z tej strony Waszek. Witajcie w kolejnym odcineczku z Man of Medan. Jak dobrze możecie zauważyć, jest na ekranie mój puls pokazany, bo kupiłem sobie urządzonko, tak żeby było bardziej klimatycznie, to właśnie dodałem sobie tutaj swój puls, żebyście widzieli, w których momentach mi eksploduje moje serducho. No i mam nadzieję, że to będzie fajne urozmaicenie do, do filmików z horrorów. Także no, dajcie znać, co sądzicie na temat tego pulsometru, bo generalnie są do wyboru różne, różne kolorki, różne style, więc możliwe, że coś, jak, jak ten wam będzie nie, nie odpowiadał, to można zmienić w sumie. Można zmienić, jakiś inny zastosować, zobaczymy, jak ten będzie wyglądał. Umieściłem go nad kamerką, bo wydawało mi się to lepszą pozycją niż obok kamerki, ale to też jest do, do zweryfikowania w trakcie odcinka, także nie ma co dłużej gadać. Pamiętajcie, że jeśli wam się odcineczek spodoba, to zostawcie łapkę w górę i zostawcie subika. Ja podgłaśniam sobie słuchaweczki. No i lecimy do naszej historii. Biorę kontynuuj.
Hey, are you okay? What'd they do to you?
I'm fine. They didn't touch me. They asked about our parents.
What?
How much money they have.
Okej, to chyba widzieliśmy w poprzednim odcinku, mi się wydaje, jeszcze na koniec. Tak mi się wydaje, że się chyba nie zapisał, nie zapisał się save.
Now we just have to wait and see what they want to do with us.
Tak, to był ewidentnie fragment, który już był.
Two, three, four, five, six, seven,
Liczysz sobie krople deszczu, Konrad?
eight seconds. Storm's eight miles away.
No.
They came here on a boat. Maybe we can take it.
Yeah. Yeah, it's a speedboat.
The main guy, he, uh, he's got a gun.
If we play our cards right, we can catch him by surprise, take him out.
Mm, powinniśmy się zaatakować. Mogę zakraść się do łodzi. E, kurde, zaatakować ich? No nie, my nie mamy chyba żadnej broni, żeby to robić. Zakraść się do łodzi.
If you can distract them, I can sneak around to the speedboat. The dude with the gun won't even realize
Ale mi się teraz przypomniało, to jest przecież ta przepowiednia, że właśnie Konrad wskakuje do łodzi, a tamten, a ten, ten bez oka do niego celuje z broni. To może tylko pytanie, czy to była przepowiednia dobra, czy to była przepowiednia zła? Zaraz się przekonamy.
until I'm long gone. Seven seconds. I can get out through the window. We gotta break these off first.
Too loud. They'll hear it.
We're gonna break them during the thunder.
Dokładnie.
Good call. I'll go through the window and get the boat. You guys distract them.
Conrad, just stay focused and get to the boat. Okay, let's do it.
No dobra, to robimy akcję w takim razie.
Two, three, Four, five, six.
Hey, what the hell are you thinking?
Nie walnąłem.
What the hell, guys?
Nie no. Kurde, miało być osiem chyba.
Conrad, get to the boat.
Policzył do sześciu. O, matko. Dobra, skupienie.
Go fuck yourself.
Co się drzesz? Dobra, uciekaj.
You know what? I've had enough. I want you off my boat right now. Get off my damn boat!
Miałem tam opcję za- zaatakowania go, ale zróbmy to, co, to o czym była mowa. O, matko. Ło. Nie! Źle kliknąłem.
Hey, get back here now!
Nie, no źle kliknąłem.
Throw him in with the rest of the junk. Bring them downstairs.
Nie.
Take this. Use it if you have to.
Nie, źle kliknąłem. Nie, niewidoczne są te, te, te klawisze czasami, jak trzeba to robić szybko.
Sit down. Over there. You, right here.
My.
Sit. Now.
To było tak dobrze, tak dobrze już szło.
Arrêtez, bande de cons! C'est mon bateau! Stop!
Ferme-la, ou je te mets mon poing dans la gueule.
Mhm. No i pogadane. Nie wiem, coś trzeba z nimi zrobić, trzeba się jakoś wykurzyć z tego, z tego,
Olsen! Come here!
z tej łodzi. To nie może tak być, że oni sobie tu wchodzą i się panoszą, jakby byli u siebie.
Which one of you is gonna tell me about this Manchurian goo?
A gdzie jest w ogóle nasz brat brat? No a teraz mam w ogóle już przesrane, bo mają broń palną, więc nie ma co ryzykować nawet.
Gdzie oni nas w ogóle biorą? Czego oni w ogóle chcą? To jest dobre pytanie.
Hey, Conrad. You gave it your best shot.
All right.
No.
Shut the fuck up!
E, walecznie, przestań. No, tylko rozmawialiśmy.
There's no harm in just talking.
You wanna talk? Keep the volume down.
I'm just gonna say it. Fliss has gotta be in on this. She and these guys, they travel in the same waters.
Czemu?
She's a captain and they barely laid a hand on her? I bet you told them about the Manchurian gold. They're in cahoots.
Skąd takie podejrzenia w ogóle? O czym ty mówisz w tej chwili? Yy...
I can't believe what I'm hearing. I just lost everything I have, and this is what you think?
You're all in this together. This was a trap, and you set us up.
Yeah, asshole! Put a cork in it.
Nie spodziewałem się tego. Nie miałem ręki na S, tylko na W.
Sit still, all of ya.
Dobra, muszę się skupić, bo zaraz zacznę ginąć.
You, come with me.
Tak nie może być.
Hey, leave her alone.
Konrad, ty się już nic nie odzywaj.
Find out how long the storm is gonna last. You try anything, anything fishy, and there'll be consequences. Get it?
No dobra, no.
Duke of Milan requesting weather update. Over.
Duke, we read you. Everything okay? Over.
Eee, jak silna jest burza.
Hey, uh, just requesting any information about this storm you can give us?
Dobra, grajmy w ich gierkę.
It's a little bit hairy out here. Over.
Big storm coming in from the east. Gonna hit you pretty hard, but should pass through your coordinates within the hour. You sound a little stressed, Duke. Please let me know if you need assistance. Not used to a little weather freaking you out.
Eee, nie no, nic się nie stało. Z, bez, z desperacją poważne kłopoty. Nie, no, nic się nie stało.
<laughs> Yeah. Uh, okay. A-okay out here. We can handle a couple of puffs and drops of rain. Uh, thanks for the info. We'll see you for drinks back on shore in a couple of days.
Nie, musimy w ich gierkę grać, bo inaczej to będzie z nami cienko. Musimy wymyślić jakiś sposób, nie wiem.
Mm.
O, złapał nas.
Everything's better when we help each other out. You get that? Don't you?
Chyba się muszę skupić, bo ja się rozpraszam za bardzo. Zaraz naprawdę będzie ze mną cienko, jak się nie skupię.
Wait! Oh. Okay, yeah, just cut it all loose.
O kurde, faja, trochę nas zalewa. Pomóż. U, dobra. Skupienie.
Hey! Move it! Now!
A gdzie jest Brad w ogóle?
Thanks, I guess. Anyone know about Brad? Is he hiding somewhere?
No, no właśnie.
I don't know where he is.
Mm. Może się utopić? No on w sumie nigdy nie pływał.
We can't leave him down there. He could drown.
We need to get him out of there. He's not safe. Brad, buddy, come out!
Move!
Okej, on teraz na pewno wie, wiedzą, że tam ktoś jeszcze został. O, no właśnie. No dobra, okej, bo on mógł się chować rzeczywiście, żeby, żeby... Mógł się chować przed nimi, ale kurde, jakby się utopił, to by było tragedia. On nie umie pływać. Oho. Hello. Matka, jak buja. Wiecie, co to było? To był ten statek.
Everyone's still alive. Things could have been quite different.
To celny argument, że yy, wszyscy żyją. Znaczy, celny argument? Spostrzeżenie.
Kind-hearted creature I am, I'd like to offer you some forewarning of what's to come. Tempted?
Yy... Pozorny, no.
<laughs> Okay then, we will turn to the Bard for inspiration. The Merchant of Venice, Act two, Scene seven. The Prince of Morocco pulls a scroll from the eye of a skull and reads, All that glisters is not gold. Often have you heard that told.
Anyway, now that you've reached a point of significant distress, I presume you're eager to get back to your story. But here's a thing. Everything may not be entirely as it seems. <sighs> Probably shouldn't have said that.
Okej, czyli ewidentnie tutaj się dzieją jakieś takie, mm, jakieś takie zwidy, jakieś iluzje mają tutaj miejsce. A to jest ewidentnie ten statek, który mieliśmy w prologu, ten wojskowy. On powiedział, żeby nie ufać swojemu wzroku.
La porte! La porte! Vite, la porte!
Że temu, co widzimy bardziej. Nie chcecie tam wchodzić, uwierzcie mi. Ej, weszli.
Junior, retire la tête d'allumage.
Okej, czyli biorą ze sobą po prostu coś do odpalenia silnika prawdopodobnie.
Go.
Ja tu wolę się skupić, bo zaraz pewnie ktoś się ześlizgnie z tej drabiny. O.
Merde.
No to tutaj się będą jaja działy.
Mais on est où, là? Jesus.
Uh, nope. No thanks.
Tak z jednej strony się zastanawiam, chyba nawet dobrze, że ja się wtedy wywaliłem na tej ucieczce Konradem, bo patrząc po, to, po tej przepowiedni, to ja nie wiem, czy Konrad by nie dostał jakiegoś strzała w potylicę od, od tego ziomka z jednym okiem. Także chyba nawet dobrze wyszło. No to jest to miejsce. To jest ten statek.
Go on, keep moving!
Il est énorme, ce navire.
Okej. Konradem sterujemy.
Cet endroit, c'est un foutu cimetière.
Jest coś ciekawego? Coś tam, coś tego?
J'espère qu'on est les seuls ici.
No dobra, no idę przecież, tak? O, mamy coś do obejrzenia. Co, nie, co to jest? Guard duty. Okej, czyli kto na warcie to?
No co za cham. Jak mi wytrącił normalnie listę z, z ręki. Ja tak chciałem sobie poczytać. Chciałem czegoś się dowiedzieć o lore.
This whole place is a floating death trap.
No tak to wygląda. Czekaj, coś to było na ziemi, czy to był refleks latarki? Nie, to chyba refleks rata, latarki. Mogę tam pójść?
Hey, hey!
Dobra, ty młody, nie, tu nie ten.
Keep moving!
Się tu nie, nie unoś. Ja tylko chciałem przejść. Oni z tego, co mi się wydaje, też nie wiedzą, gdzie, gdzie są. Także to jest miejsce nowe dla wszystkich chyba obecnych tutaj ludzi.
Move!
Co? No, zgubiłem jakąś bransoletkę chyba zgubiłem. Mogę się cofnąć?
Get back!
No dobra, dobra, no już. Chciałem tylko zobaczyć, co tam jest. Ale oni są nieprzyjemni, niemili. No, halo, idź, że...
I did not sign up for a trip to Creeptown.
Co nie? A tutaj się zaraz będzie działo. Ale trzeba pamiętać to, co powiedział kurator, żeby nie ufać swoim, ym, swoim oczom, że tutaj są jakieś takie wizualne, jakieś takie, wiecie... Ym, że nie do końca to, co widzimy, to jest prawda.
Pourquoi on Je préférerais être n'importe où qu'ici. J'ai plus vraiment envie de savoir ce qu'on
No, nic, nic nie można patrzeć, po prostu wystarczy, musimy iść przed siebie.
Fermez-la. Continue.
Ja bym się,
What the hell do these dickheads want with us?
ja chciał coś przeczytać.
Ah, merde!
Co robisz, młody? Dobra, chyba nieważne, co robi.
Oh shit!
Tylko szczur. Spokojnie. Albo jakieś małe tętno mam. Jak na horror. O, o, a mnie cofnęło. Jakieś o dziwo małe tętno. O, co to jest? Internal Memorandum. Hmm. Memorandum wewnętrzne. czternasta Dywizja Armii będziesz jutro popełni, pełnił obowiązki strażnika Pattersona. Znowu jest chory, jak zawsze na wygodną wymówkę, gdy ma pilnować ładowni trzy A. Pierwsza warta dwa czterysta, sprawdź w tabeli, okej. Okay. Znowu, to już trzeci raz w tym tygodniu, nikomu się to nie podoba, może Pater, pa, Patterson powinien się wycofać, po prostu weź się za to. Okej. Czyli kogoś miał pilnować. No dobra. Pewnie, pewnie jakaś notka do jakiegoś brygadzisty, czy do kogoś. Znaczy brygadzisty, matko, to, to jest, to jest wojsko, to nie wiem, do jakiegoś sierżanta, czy do jakiegoś wyższego stopnia.
Olson! Il y a une porte ici!
Okay, all of you, into the room.
Czyli Olson to jest ten bez oka. Okej.
Mhm, zamknęli nas w jakimś randomowym pomieszczeniu na...
Hey! It's pitch black in here! Give us a light!
Peut-être qu'on devrait leur donner quelque chose.
Oh.
Ty, daj, daj nam latarkę, ale jajca. Widzicie, gramy w ich gierkę i, i daj nam latarkę. To działa jeszcze? O. Hmm, po ilu? osiemdziesięciu latach jeszcze działa? To nie. pięćdziesięciu szybciej. Nie, co ja gadam? Chyba nieważne. Nie wiem, który tu jest rok tej gry.
The hell is this fucking place?
Eee... Nawet te mięśniaki wydają się przerażeni, no.
Dude, even those meatheads seem spooked.
You think this ship is the Manchurian Gold?
We are in the vicinity of those coordinates.
We can't just sit around. We need a plan.
Yeah. We're not exactly in the best position to be making any moves.
The second they let their guard down, we gotta take advantage of it and get off the ship.
Dokładnie. Co muszą opuścić gardę, albo my musimy jakąś broń zdobyć. Bująco tu jest niebezpiecznie. Przygnębienie, nie wiem, czy mam w sobie... Tu jest niebezpiecznie.
Yeah, man, this whole rust bucket's one tetanus shot from the bottom of the ocean.
We already tried to escape. Didn't exactly work out.
They swiped our distributor cap. Gonna be difficult to get anywhere without it.
Mm, z nadzieją. To to kopułka rozdzielacza? No, no dobra, zapytajmy się.
So, okay, what exactly is a distributor cap? Now pretend you're talking to someone who doesn't know anything about boats.
Well, typically, a distributor cap is designed to distribute voltage from the coil to the correct rotor, which in turn... It's an essential part of the engine. We're not taking the Duke of Milan anywhere without it.
No i tyle chciałem wiedzieć.
While those guys are out panning for Manchurian gold or whatever they think they're gonna find on this floating coffin, we gotta take advantage and look around for a way out of here. Fliss, I just wanted to say that, um, I might have gotten things kind of wrong back there.
No, oceniłeś bardzo źle.
Uh, excuse me?
I may have kind of prematurely come to the conclusion that maybe, you know, you're working some kind of side deal with these guys or whatever. But I, I mean, obviously that's not true. They're being just as bad to you as they are to us. So, yeah.
Allow me to translate. He's saying that he's sorry.
Well, I...
Hmm. Well, your apology is kinda accepted.
No dokładnie to, to chciałem powiedzieć.
Cool. Cool.
Bez się wysłowić nie potrafi. E, przeszukaj pokój, wyjdź z pokoju. Okej, no to przeszukajmy w takim razie ten pokój. Jesteśmy dalej Konradem. Co my tutaj mamy? Drzwi.
Je vais aller explorer la salle des machines. Danny, tu fouilles les soutes.
Les soutes? T'es sérieux? T'as vu l'endroit? Ça tombe en ruine, Olson. Et j'ai pas les outils pour y arriver.
Fais ce que... Fais ce que je te dis.
Okej.
Va te faire foutre.
Aha.
Qu'est-ce que t'as dit?
Rien. Trou du cul.
Arrêtez, arrêtez ça.
Ta gueule, Junior. Tu restes ici et tu surveilles les prisonniers.
Prisonniers? On est en prison?
Charmant.
On sera bientôt riche si vous la fermez. Et si vous faites ce que je vous dis de faire.
Il y a quelque chose qui cloche ici. Je sais pas.
No dobra, okej.
Cet endroit est bizarre.
Nie słuchajmy ich tutaj w nieskończoność.
So, when we told you this would be a quick little adventure,
Mm.
Was there something in the small print?
Should we expect bill for all these, uh...
O czym gadają? No nie, o czym tam oni gadają.
I wonder why this was ripped off.
Eee, no właśnie, czemu to zostało wyrwane? To jest jakiś obraz. Uuu, to jest pies. Ship mascot, czyli maskotka okrętu. Hmm. Okej. Ale ewidentnie się nic z niej, z niej nie dowiemy. Ci, może jakieś obrazy będą, trzeba tutaj poszukać obrazów. Jakieś przepowiednie, jakieś teges. Co my tu mamy? Liścik. Mm, cześć Loleczko, tęsknię za tobą jak nigdy. Trzy miesiące do mojego kolejnego urlopu i skoków w twoje ramiona. E, trzy miesiące by, byłem e, na małym urlopie z chłopakami, wypiłem kilka piw, ale nie martw, e, nie martw się, wszystko jest dla ciebie przygotowane, jeśli łapiesz, o co mi chodzi. Jak tam praca? Mam nadzieję, że twój szef daje ci spokoju. E, zaraz, bo co to jest? Cincinnati, Kentucky. Okej.
Great. Of all the places I'm gonna die on, a bona fide ghost ship.
Prawdziwy statek widmo, co? E, mam dużo czasu na przemyślenia, gdy pilnuję ładowni, jestem ciemno i upiornie. Niektórzy widzieli jakąś postać kręcącą się w pobliżu, ale zawsze mam ciebie przy sobie, czuję się wtedy bezpiecznie. Uuu, jak słodko. Tak bardzo cię kocham, Miller X. Okej, czyli to ewidentnie pisał jakiś żołnierz do, nie wiem, swojej żony? Tak by wychodziło. No ale co, w ładowni jest jakaś postać. Mm. Obawiam się, że ją spotkamy.
Real, real creepy.
To jest creepy okulary? W którym miejscu są dla ciebie creepy okulary? Mogę to jakoś bardziej obrócić? Eee, nie, no dobra, odłóż to.
Guys are gonna do with us.
No właśnie to jest dobre pytanie, co oni próbują z nami zrobić?
Hey, keep your eyes peeled for another, uh, opportunity.
Co oni chcą z nami zrobić?
You feel me?
Tutaj nie mogę... Tutaj coś jeszcze mamy, co to jest? Jakaś dziurwa? Ech, no, ciągnij. A to w dół trzeba? Nie, w lewo? Dziwnie jakaś ta myszka, myszka tutaj działa, pokazuje. Okej, jakaś karta wentylacyjna.
Hey, look what I found over here.
Otwieramy i czmychamy. Albo wyrwijcie jeden szczebelek i zróbcie z niego miecz.
Come on. Fuck.
Na pewno ten chłop, który nas pilnuje, tego nie słyszy, że my, że my próbujemy coś tutaj odwalić.
Give me a minute. Gonna see if I can get it off.
A, w sensie, okej, ja mogę się ruszać, okej. Okay. Yy, na stole coś jeszcze jest. Jakaś gazeta.
What happened here?
Może by się obrócił? Yy, Amerykanin za oceanem, wojna, yy, czterdziesty siódmy rok. Archeologowie zaginęli w Iraku. dwudziestu czterech brytyjskich archeologów zaginęło w górach Zagros w Iraku. Ekspedycja Hodgsona przybywa do Królestwa we wrześniu ubiegłego roku. A no, jakieś tutaj newsy po prostu odnośnie wydarzeń z czterdziestego siódmego roku. Dosyć sporo czasu temu. Interesujące. Zobacz, że oni dalej gadają? No bo oni dalej gadają o czymś, ale nie chcę się ich cały czas słuchać. Jakby wolałbym coś innego tutaj porobić. Czy to naprawdę nic nie ma na tym tym? Nie, to, to nic już nie ma. Jakby nie mam tu chyba już nic w ogóle więcej do roboty na tym statku. Chyba że mogę z kimś porozmawiać może? Były okulary.
Love to see the official paperwork that says this hunk of junk is not gonna fall apart in any second.
No pewnie to się rozpadnie, brat, więc nie liczyłbym, że to przeżyjemy. W ogóle jestem bardzo ciekaw, ile osób z, z, tutaj zgromadzonych mi przeżyje do końca gry. Obawiam się, że jednak nie wszyscy. <laughs> To nie będzie szło tak cały czas dobrze. Bardziej biorąc pod uwagę to, że mi jakoś nie idzie za bardzo yy, klikanie w odpowiednim momencie quick time eventów.
Any luck?
I can't get it open.
Hey, come here.
No to co, podważamy może czymś, co?
If we can bust it open, freedom.
Whoa, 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 we don't know where a vent like this would go.
No właśnie. Po prostu się dowiedz. Nie może być gorzej. Oj, może być chyba gorzej. Dobra.
Wherever it leads, it can't be worse than here.
You want me to just smash through this wall?
Oh yeah, sure.
Całą ścianę?
Big man on campus.
Someone should create a distraction. This is gonna be loud.
Yeah, okay. Conrad, you do it.
W sensie, no właśnie, oni to przecież usłyszą totalnie. Zabarykaduj, odwróć uwagę. Ale czy odwrócenie uwagi cokolwiek da? Przecież oni będą walić to w ścianę?
Hey! Yeah, you, Long John Silver and shit. Uh, what are you guys doing out there? Pieces of eight and shiver me timbers, you one-legged fuck faces!
Yeah, you smarmy varmints!
Yeah, no, you. I'm gonna rip your pirate parrots off your shoulders and stomp them into rainbow-colored stew!
A, bo to, o to chodziło.
Hey, hey.
I'm warning you. I am an American citizen. You really want my president coming after you guys?
Yeah? Yeah?
Because he will.
Fuck you!
Each and every one of you, personally. Very, very personally.
No wal w to.
Hey, can you hear me? I- I'm talking to you. Hello?
Ty, a w sumie dobrze, że, że, że taką decyzję podjąłem, bo jakbym zabarykadował, to oni i tak by usłyszeli to. I wtedy zaczęli nas szukać. Znaczy i tak się pewnie dowiedzą w końcu, że nas, że nas nie ma tutaj w tym pokoju. A w tej chwili zagłuszyliśmy trochę kup, y, tupanie tego. Ukryj się, przesuń, przesuń. Kurde, już, już się dowiedzieli, dobra, to za, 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 za dobrze nie poszło.
Are we safe now?
Górny pokład. Dobra, yy, widzowie, tutaj zakończymy odcineczek, bo nam stuka akurat trzydzieści minut, także będziemy kontynuować w kolejnym odcineczku. Yy, no, z tego co widzę, to ta gra się rozkręca dosyć bardzo powoli, bo nie było tutaj jeszcze aż tak źle. Um, ale no, zaczynam być quick time eventy dosyć często i się obawiam, że niestety w nich będę failował, bo mm, nie wiem, zawsze coś robię innego z rękoma. To, tamta nie, ucieczka Konrada mi się nie udała, bo zamiast, nie wiem, kliknąć prawy, kliknąłem lewy, bo jakoś tak dziwnie zobaczyłem, albo zamiast kliknąć S, kliknąłem W. Mieszają mi się bardzo, bardzo często te, te klawisze, także zobaczymy, jak to będzie w dalszym, w dalszym etapie gry, ale póki co i tak jest dobrze, bo nikt jeszcze nie zginął. Dajcie znać, co sądzicie o, o, o ciśnieniomierzu, a ja się żegnam i słyszymy się w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć, cześć.